Proszę Państwa, jest z nami pani profesor Joanna Żukowska. Joanna Żukowska, która prowadzi przedmiot ze strony SGH, przedmiot Global Business Practicum. Joanno, przedstaw się bardzo proszę, czym się zajmujesz w Szkole Głównej Handlowej i jaka jest Twoja wizja tego przedmiotu Global Business Practicum.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Joanna Żukowska, jestem profesorem w Instytucie Przedsiębiorstwa w Szkole Głównej Handlowej. Poza tym jestem kierownikiem Zakładu Otoczenia Biznesu. W Szkole Głównej Handlowej przede wszystkim moje największe obszary zainteresowań to zarządzanie kapitałem ludzkim, ale również marketing, szczególnie komunikacja marketingowa i taki strategiczny marketing. Stąd przedmiot, do którego zaprosił mnie pan profesor, drogi Rafał, przedmiot Global Business Practicum. Global Business Practicum, jak sama nazwa wskazuje, to zdecydowanie biznesowe i praktyczne podejście do kursu i do samego projektu, ponieważ założeniem kursu, który mamy, który trwa w gruncie rzeczy kilka miesięcy, ale o jego dokładnej formule zaraz jeszcze powiem, kończy się przygotowaniem dużego projektu biznesowego, który ma szansę być aplikowanym w firmie, która zamawia ten projekt. Więc pracujemy trochę konsultingowo, pracujemy analitycznie, no ale przede wszystkim pracujemy międzykulturowo. Myślę, że to jest największy atut i najciekawsza formuła i najciekawszy taki element dodany tego projektu.
No właśnie, opowiedz coś więcej o tej międzykulturowości, bo to jest taki projekt, który w naszym programie jest rzeczywiście, przedmiot, który jest w naszym programie zupełnie inny, bo mamy do tego przedmiotu partnera międzynarodowego.
Zgadza się. Naszym partnerem jest Carlson School of Management, University of Minnesota ze Stanów Zjednoczonych. Pracujemy z partnerem na zasadzie połączenia sił, czyli połowa zespołu jest z Polski, ja jestem tutaj głównym koordynatorem ze strony Polski, natomiast oczywiście mamy słuchaczy, studentów kilkuosobowo do 10 osób z Polski, ale z drugiej strony mamy również grupę właśnie z Carlson School of Management, gdzie rolę podobną do mojej pełni Wendy Latter, natomiast również mamy taką samą grupę amerykańskich studentów. I ta współpraca amerykańskich studentów z polskimi praktycznie dzień po dniu to jest bardzo ciekawe rozwiązanie. Mamy przeróżne punkty widzenia, wymieniamy się doświadczeniami. Pamiętajmy, że osoby z Minnesoty reprezentują no przede wszystkim inną kulturę, inne osadzenie, jeżeli chodzi o kraj, inne doświadczenia, ale również inne doświadczenia biznesowe czy też edukacyjne. W związku z tym następuje niesamowity efekt synergii. To jest świetna taka komplementarność kompetencji, wiedzy, ale również taka świetna zabawa i bardzo duży fun z tej współpracy w tak bardzo międzynarodowym teamie. I idąc może troszeczkę dalej w kontekście samego projektu, ponieważ my pracujemy początkowo, widujemy się średnio raz na 2 miesiące, projekt zwykle startuje w marcu, ale od maja tudzież czerwca mamy 2 intensywne tygodnie wspólnej pracy. Wspólnej pracy, czyli właśnie w tym międzynarodowym zespole polsko-amerykańskim, gdzie spędzamy codziennie po kilka godzin razem. Ale poza tym, że spędzamy je razem, można powiedzieć właśnie tak w chwili obecnej online'owo, na kamerce, to również studenci, pracując w swoich grupach, widują się czy przed naszymi zajęciami, czy po naszych zajęciach. I z jednej strony pracują nad projektem, ale również rozmawiają o sobie, rozmawiają właśnie o swoich pracach zawodowych, mają możliwość powymieniania się różnymi punktami widzenia i to jest rzecz, którą sobie bardzo, bardzo chwalą i bardzo cenią.
Czyli nie tylko dwie grupy studentów, ale też podwójni wykładowcy, jak rozumiem, bo ty i jeszcze do tego Wendy, prawda?
Tak. Wendy, zgadza się. My stanowimy też międzynarodową grupę, no bo ja z Polski, Wendy ze Stanów, ale poza tym pamiętajmy, że w trakcie tych 2 tygodni my staramy się z Wendy dopraszać różne ciekawe postaci. I to są zarówno osoby z Polski, jak i osoby ze Stanów. W zeszłym roku mieliśmy badaczy, mieliśmy biznesmenów z obydwu stron, więc również mamy taki łatwy dostęp na przykład do wybitnych specjalistów z rynku amerykańskiego, którego bez tego projektu za bardzo nie moglibyśmy zrekrutować i mieć na wyciągnięcie ręki. Więc to kolejny niesamowity taki, no, bardzo fajna zaleta samego programu. Poza tym pamiętajmy, że tak jak powiedziałam, dwie grupy, natomiast nasz sam projekt jest kilkuetapowy. On zwykle ma nie tylko etapy, ale również kilka wątków, czyli dajmy na to analiza konkurencji, czy też kanały dystrybucyjne, jakieś wątki prawne. W związku z tym Właściwie na samym początku dzielimy całą grupę polsko-amerykańską na cztery grupy, cztery podgrupy, ale trzeba pamiętać dokładnie, że w tych podgrupach mamy zarówno Polaków, jak i Amerykanów.
Mieszane, rozumiem, kulturowo.
Staramy się, żeby było to porówno, czyli jeżeli mamy, dajmy na to grupę sześcioosobową, to jest trójka Polaków i trójka Amerykanów. Poza tym mamy też osoby rotujące między grupami, też staramy się, żeby to była grupa mieszana, czyli zarówno Polacy, jak i Amerykanie. Na sam koniec mamy prezentację i tutaj też dbamy o to, żeby prezentacja była prowadzona właśnie przez team międzynarodowy, czyli nie tylko Polak albo nie wyłącznie Amerykanin, ale żeby zarówno i Polak, i Amerykanin. Więc tu
A dla kogo ta prezentacja jeszcze powiedz nam?
słuszne pytanie. Na początku, tak jak wspominałam, to jest projekt biznesowy na zamówienie partnera, na zamówienie firmy. Nie wiem, czy mogę powiedzieć, zdradzić firmę, nazwę firmy, z którymi pracowaliśmy w zeszłym roku.
Myślę, że historycznie tak.
Historycznie tak. To było CPW, czyli tak naprawdę na naszym polskim gruncie jest to, na naszym europejskim gruncie jest to Nestle, jest to kooperacja Nestle. W związku z tym w Polsce i w Europie naszym głównym partnerem było Nestle i pracowaliśmy z Nestle w Szwajcarii, więc tutaj warto właśnie jeszcze dodać, że poza Stanami, poza Polską jeszcze pojawiał się jeden kraj, czyli Szwajcaria. I w Szwajcarii pracowaliśmy bezpośrednio z najwyższą kadrą menedżerską, z dyrektorami średniego szczebla, którzy dostarczali nam przeróżne informacje, udzielali wywiadów, rozmawiali z nami, stanowili taki wewnętrzny konsult w firmie i element, taki łącznik między stronami. Natomiast mieli pomysł, mieli unikatowy pomysł, próbny, bardziej testowy pewnego startupu, który chcieli przetestować właśnie na rynku polskim. Chociażby z tego względu, no, że mamy największy dostęp jako Polacy do pewnych informacji, ale także aspekty właśnie znajomości kultury, pewnych możliwości i ograniczeń nasza grupa posiada.
Prawa pewnie również.
Dokładnie. I w związku z tym Nestle było tym odbiorcą i prezentacja była właśnie dla Nestle. Dodam, że podczas prezentacji byli obecni przedstawiciele zarządu tej firmy. Więc myślę, że to jeszcze jeden taki value added, czyli ta wartość dodana, gdzie już nie tylko Polacy, Amerykanie, ale również no, najwyższa topowa kadra menedżerska naprawdę międzynarodowej, globalnej korporacji, więc jest to kolejny z mojego punktu widzenia dodatek i bardzo ciekawe rozwiązanie tego projektu, tego całego kursu.
Rozumiem, że to jest przedmiot, który się odbywa po angielsku, prawda? Zresztą jeden z tych nielicznych, ale fakultatywnych przedmiotów w naszym programie, który się odbywa w języku angielskim.
Zgadza się. Przedmiot odbywa się w języku angielskim, ale proszę Państwa, to nie jest jakaś przeszkoda. W zeszłym roku, znaczy nie tylko w zeszłym, generalnie, jeżeli chodzi o grupę, oczywiście byli prawie że native speakerzy z polskiej strony, ale również były osoby, które stwierdziły, że już jakiś czas nie miały kontaktu z tym językiem, więc spróbują. Pamiętajmy, że Amerykanie są bardzo otwarci. Dla nich tak naprawdę ten komunikatywny angielski jest wystarczający, oni są bardzo pomocni. Do tego stopnia są pomocni, że na przykład przy prezentacji byliśmy umówieni, że oni zrobią taki pewną analizę i będą rozmawiali z osobami, Polakami, którzy będą prezentować, będą sprawdzali taki a la proofreading po prostu, będą poprawiali ich tak, żeby jak najlepiej ta prezentacja wypadła. Więc tutaj kwestia, powiedzmy, no może nie basicowej, ale takiej w miarę średniej albo średniej niższej znajomości angielskiego jest wystarczająca, żeby wziąć w tym projekcie udział. Więc ja tutaj chciałam to podkreślić, że ten angielski, oczywiście wszystko jest po angielsku, ale jest to jak najbardziej osiągalne. To nie jest w tym momencie, ten element nie jest zdecydowanie przeszkodą, więc jeżeli ktoś się obawia, czy mój angielski jest na dostatecznym poziomie, powinien spróbować.
Jasne. Jeszcze ostatnie pytanie, tylko proszę już taką krótką odpowiedź, bo to ten w ostatnim roku ten przedmiot odbył się całkowicie zdalnie, online'owo ze względu na pandemię. W tym roku też prawdopodobnie jeszcze tak będzie, ale studenci, którzy rozpoczną studia teraz w marcu, w przyszłym roku prawdopodobnie ten przedmiot już będą realizować, mam taką nadzieję, będą go realizować niekoniecznie w formie zdalnej. No właśnie, jak to ma wyglądać po pandemii?
Rafale, prosisz, żeby było krótko, ale jestem tak zafascynowana tym przedmiotem i tym kursem, że naprawdę trudno mi krótko o tym mówić. Jeżeli chodzi o online, w zeszłym roku my zostaliśmy tym zaskoczeni. Projekt startował na początku marca, lockdown był od połowy, mieliśmy być w Szwajcarii przez kilka dni i cały czas mieliśmy bardzo dużą nadzieję, że to wszystko się zadzieje na żywo. Amerykanie mieli zabukowane bilety do Polski, więc w gruncie rzeczy my pod koniec kwietnia wiedzieliśmy, że będzie to online, mimo że już pracowaliśmy, znaczy, tak, no pracowaliśmy online, ale cały czas mając nadzieję, że się zobaczymy na żywo. I ku naszemu wielkiemu zdziwieniu, ale takiemu pozytywnemu zaskoczeniu, ten projekt świetnie wypadł nawet online.
Fakt, że my tyle czasu spędzamy razem, to jest po kilka godzin dziennie, tak jak wspomniałam, powoduje, że naprawdę można się zapoznać i można zbudować wzajemne relacje, które później trwają, bo dochodzą mnie informacje, że może projekt się skończył w czerwcu, to do dzisiaj osoby są w kontakcie. Więc forma online'owa naprawdę nie wpływa negatywnie w żaden sposób na realizację tego projektu. Jedynym pewnie mankamentem jest to, że nie ma tego social life po, no czyli nie możemy sobie wyjść wspólnie do kawiarni czy do pubu, ale naprawdę projekt i w tej formule bardzo dobrze się sprawdza, więc ja bardzo serdecznie zapraszam do udziału.
Ale ja liczę na to, że w przyszłym roku już będziemy się mogli też spotkać i również świętować sukces finalnej prezentacji na uroczystej kolacji.
To na pewno. Tak,
Tak to się działo zresztą 2 lata temu, wtedy jeszcze jednego partnera wymienię, z Cargillem pracowaliśmy i w tamtym roku rzeczywiście nasza grupa była w Belgii na spotkaniach biznesowych z tą firmą. Miejmy nadzieję, że online się szybko skończy, ale tak jak powiedziałaś, z perspektywy tego projektu to nie jest pewnie największa przeszkoda. Bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę.
zgadza się, zgadza się. Dziękuję serdecznie.
Zapraszamy na nasze studia i zapraszamy, żeby skorzystać z tego kursu.
Zapraszamy serdecznie. Ja również bardzo serdecznie zapraszam i liczę, że się zobaczymy. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.